Niejednokrotnie zastanawiamy się, jak otulić nasze okna. Możliwości jest bardzo dużo, poza takimi oczywistymi jak firany i zasłony. To w salonie Tytus pokażę Wam kilka takich rozwiązań. No oczywiście jest ich dużo więcej. Ale zacznę od czegoś, co tak naprawdę chyba wszyscy już kojarzą, czyli roleta tak zwana dzień-noc w formie pasków. No, średnio to urokliwe tak naprawdę, ale ponieważ producenci szukają ciekawych rozwiązań również wzorniczych, to mamy zupełnie nowe rozwiązania właśnie wzornicze, które pokazują nam zupełnie inne wzory. I tutaj mam na przykład falę i dodatkowo pilota, którym mogę sobie sterować. Zobaczcie, co się dzieje, jak to energetycznie pięknie pracuje. Tych wzorów oczywiście jest bardzo dużo, również są inne kolory, mogą być kropki, mogą być kwiatki, e, mogą być plastry miodu. Wszystko zależy od tego, e, jak będzie nasze wnętrze skonstruowane i jak będziemy je chcieli e, doenergetyzować. Może będzie jak w Krainie Czarów, a może się poczujemy jak Biedronka, jak będą padać na nas kropeczki. Tych możliwości wzorniczych i kolorystycznych jest dużo, również przy innych rodzajach materiałów, bo tutaj mamy pokazane na przykład plisy. Plisy otwierane są zarówno od dołu, jak i od góry. No i teraz ja się trochę muszę tutaj pogimnastykować, ale to mi nie zaszkodzi. Dzięki temu my sobie dowolnie sterujemy tym, w którym miejscu wpuszczamy światło, a w którym nie. Oczywiście możliwości kolorystycznych i materiałowych jest bardzo dużo. Wy decydujecie o tym, jakie chcecie materiały, jakiej kolorystyki, w jakich wzorach. Dopasowujemy to wszystko w salonie Tytus do waszego wnętrza. Możliwości jest bardzo dużo. Ale nie tylko tego typu rozwiązania są tutaj e, możliwe, ale do łask wracają także e, rolety e, czy też żaluzje pionowe. Mogą być e, sterowane za pomocą sznureczka, ale również większość z tych produktów, o których opowiadam, mogą być sterowane również za pomocą pilota, no i oczywiście naszej aplikacji w smartfonie. Możemy sobie spokojnie, nawet na odległość decydować, jak to będzie wyglądać. Możliwości kolorystycznych też jest ogrom, ale co najważniejsze, wszystkie te osłony okienne robione są z materiałów, których, słuchajcie, nie trzeba prać. Wyobrażacie sobie? Nie ma dramy. To są materiały, które są antystatyczne, nie przyjmują kurzu i tak naprawdę wystarczy od czasu do czasu przetrzeć je po prostu gąbką. I jestem cała szczęśliwa. Cudowne rozwiązania.
Taka technologia sprawia, że mamy mniej stresu, mamy czyściej w naszych przestrzeniach, co nie jest bez znaczenia również dla osób, które cierpią na alergię czy na astmę. Ale to nie wszystkie rozwiązania, bo często spotykamy się z sytuacją, że mamy okna dachowe i nie zawsze wiemy, jak sobie z nimi poradzić. Bardzo proste rozwiązania to roleta wewnętrzna. Oczywiście kolorów i wzorów jest dużo, już nie powinnam tego powtarzać, która poza tym, że dodaje uroku naszego wnę-, naszemu wnętrzu, to oczywiście chroni je przed promieniami słonecznymi, również obniżając w naszym wnętrzu temperaturę. Mimo wszystko to, co najistotniejsze przy obniżeniu temperatury, to tak naprawdę zewnętrzna markiza. To jest element, który de facto potrafi obniżyć temperaturę w naszym wnętrzu nawet do siedemdziesięciu procent, wyobraźcie sobie, a klienci twierdzą, że obniża temperaturę nawet do ośmiu stopni. Tutaj mamy sterowanie ręczne i markizę, która ma dziesięć procent przepuszczalności, czyli wpuszcza światło do naszego wnętrza, ale są też takie, które mają zero procent przepuszczalności i wówczas możemy totalnie się zaciemnić i poczuć jak w jaskini. Każdy ma jak lubi. Przy tego typu przezierności nasze wnętrze tak naprawdę przyjaźnie wygląda, a wpadające słońce nie jest dokuczliwe. Warto wspomnieć, że tego typu rozwiązania, oprócz tego, że mogą być sterowane, e, za pomocą elektryki, to mogą być sterowane solarnie, co oznacza, że robimy ukłon w kierunku ekologii i tak naprawdę czerpiemy energię ze słońca, ale również ze światła dziennego. Tego typu rozwiązania mają wbudowaną baterię słoneczną z akumulatorem i de facto nawet w zimie nie jest problemem sterowanie takimi, e, rozwiązaniami. Świetne rozwiązania, tak naprawdę staramy się wspomagać ekologię i, e, czerpać z tego, co nam daje natura. W salonie Tytus tych możliwości rozwiązań jest jeszcze więcej. Warto też zwrócić uwagę na, e, osłony sufitowe, które służą nam do mocowania zasłon i firan. Tych możliwości też jest bardzo dużo, e, zarówno drewniane, również metalowe. Świetne rozwiązania, które zasłonią nam, e, elementy mocowania naszych firanek i zasłon. Tak naprawdę, e, żaluzje okienne myślę, że znane są już, e, od czasów starożytnych.
De facto już Egipcjanie mieli rozwiązania, żeby się chronić przed słońcem i stosowali do tego różnego rodzaju trawy, a w tym samym czasie w Japonii też powstawały żaluzje, które z kolei były robione z drewna bambusowego, które tak naprawdę w dzisiejszym czasie również jest bardzo często wykorzystywane właśnie w żaluzjach. W salonie Perfekta możliwości na żaluzje mamy bardzo dużo, ale nim o tym, to jeszcze chciałam zaznaczyć, że tak naprawdę ciekawostką jest to, że słowo żaluzja zostało wprowadzone przez Francuzów i to oni stworzyli pewien rodzaj zakratowania, gdzie z zewnątrz można było widzieć, co się dzieje, natomiast z zewnątrz nie można było zajrzeć do środka. No i powstał taki rodzaj żaluzji, czyli zazdrości, że ktoś może widzieć, a my nie. Wracając do salonu Perfekta i żaluzji, mamy akurat piękne drewniane żaluzje o wspomnianym wcześniej materiale właśnie bambusowym. One są regulowane za pomocą sznureczków ręcznie, ale tak naprawdę tego typu rozwiązania mogą być również sterowane automatycznie i pokażę Wam to na przykładzie żaluzji metalowej. Mam pilota, właściwie mogłabym sobie pójść siąść na kanapę, ale nie pójdę, zostanę z Wami tutaj. I zobaczcie, możemy sobie tą żaluzją spokojnie sterować, otworzyć, podwinąć. Tak więc no, z poziomu kanapy możemy sobie zrobić z nią dokładnie to, czego potrzebujemy. Warto jeszcze wspomnieć o materiale, jakim jest drewno, szlachetnym materiale wykorzystywanym do żaluzji, bo opowiedziałam Wam już o bambusie. Naturalny materiał wykorzystywany tak naprawdę od wieków. Warto zwrócić uwagę na kolorystykę, jaka tutaj występuje, a jak się tak złoży ten bambus, to, to widać właśnie te rodzaje e, usłojenia, które się tutaj pojawiają. Ale mamy też inne rodzaje drewna, na przykład drewno abachi pochodzące z Afryki. No, drewno, które tak naprawdę jest bardzo lekkie, w bardzo wielu wybarwieniach, więc możliwości wykorzystania we wnętrzach macie ogrom. A ciekawostką jest to, że jest to drewno z Afryki, więc nie potrzebuje dużo wilgoci i nie przyjmuje dużo wilgoci. I z tego drewna wykorzystywane są, robione są również sauny. Inny rodzaj drewna, bardzo specyficznego, to drewno basswood, pochodzące z kolei z Azji. Jak się przyjrzycie nawet tym pomalowanym lamelkom, to tak naprawdę ono Prawie nie ma usłojenia. To jest drewno bardzo subtelne, bardzo delikatne, bardzo gładkie. Również w różnych wybarwieniach występuje i szerokościach. Warto wiedzieć, że mniejsze powierzchnie okienne powinny być raczej z cieńszych lameli, a większe okna mogą mieć szersze lamele. I tutaj jeszcze dodatkowe elementy zdobne, które pojawiają się w tych przestrzeniach. Jak sobie zamkniemy żaluzję, to bardzo często możemy wypracować sobie dodatkowy element, który będzie kolorystycznie dopasowany do wybranego koloru żaluzji. Wracając jeszcze do tego drewna, to taka ciekawostka. To drewno y, ma bardzo dobrą akustykę i robi się z niego również instrumenty muzyczne, na przykład gitarę albo bębenki. Down, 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 down. Możliwości w salonie Perfekta jest bardzo dużo. Opowiadam tylko o pewnych fragmentach działań, jakie tutaj możecie sobie wyobrazić, ale warto też wspomnieć o rozwiązaniu, jakim jest tkanina, która zabezpiecza nasze wnętrze przed dopływem światła słonecznego, dzięki czemu tak naprawdę również nasze wnętrze jest chłodniejsze. I to my decydujemy o tym, w jaki sposób nią sterujemy. Możemy to robić leniwie za pomocą pilota, siedząc sobie na kanapie. Możemy to robić również ręcznie, ale możemy to robić również z odległości, nie wiem, dwóch tysięcy kilometrów, sterując naszymi zasłonami okiennymi i roletami za pomocą aplikacji w smartfonie. No ale to już totalne lenistwo, prawda? <laughs>